Witam Państwa w Muzeum Ziemi Międzyrzeckiej na mojej wystawie Maskarada, która trwa od maja dwudziestego drugiego do czerwca dwudziestego szóstego. Ja się nazywam Julia Medyńska, jestem malarką. Może zaczniemy od pierwszych małych obrazów tutaj. Może najpierw powiem i przeproszę, że nie mówię super po polsku, bo nie wychowałam się w Polsce. Wyjechałam do Berlina, jak miałam pięć lat, a potem wyjechałam do Nowego Jorku, jak miałam osiemnaście lat. To znaczy, że mówię lepiej po niemiecku, lepiej po angielsku i nieraz mi jest ciężko mówić po polsku o, przeważnie o sztuce i o moim malarstwie, ale proszę wybaczyć, jakiekolwiek błędy będę robiła. E, te obrazy tutaj są z roku dwa tysiące osiemnastego. One powstały od razu po, jakby wróciłam z Nowego Jorku do Londynu i przestałam malować ogromne obrazy, bo miałam dużo miejsca w Nowym Jorku i zaczęłam malować bardzo małe obrazy, bo właśnie się znalazłam w bardzo małej pracowni w Londynie. I może powiem tak, że temat maski dla mnie był zawsze bardzo ważny, bo jak wyjechałam do Nowego Jorku w dwutysięcznym roku i zaczęłam studia aktorskie, to oczywiście maska zawsze jest ważnym tematem. Aktor się zawsze zastanawia, jaką maskę nakłada, żeby pokazać jakąś osobowość, a nieraz poza maską jest jakby inna rzeczywistość. I dla mnie to zawsze był taki temat bardzo ważny, bo też się interesuję, że uważam, że wszyscy mamy jakąś formę maski na co dzień, a jesteśmy jakby inną osobą, jeżeli jesteśmy osobą prywatną i, i nie pokazujemy jakby całkowicie siebie do innych. I to dla mnie była taka pierwsza myśl, jakby rozwiązać temat maski. I zaczęłam od portretów. I to jest pierwsza seria, jakby jak pokazać nałożoną maskę plus co się dzieje z osobą pod maską, rzeczywistość, cierpienie, może chowanie siebie. I taka dwuosobowość w jednym obrazie. I to dla mnie było dosyć ciężki temat do rozwiązania tylko jakby w formie portretu. I tutaj jeszcze są inne też formy maski, obrazy. Oczywiście dzisiaj maska to ma jeszcze inne jakby znaczenie, bo wszyscy nosimy maski i nawet uważam, że dzisiaj jest ciężko kogoś poznać drugi, trzeci raz, bo tylko widzimy oczy, a nie całej twarzy. I to jest jakby w moich obrazach w roku dwa tysiące osiemnastym i pokazały się teraz maski dla nas na co dzień. Dobrze, to może przejdziemy dalej do większych formatów.
I tu są obrazy jakby, jak już wtedy miałam więcej miejsca w, w Londynie, miałam większą pracownię i miałam możliwość się zająć tematem na większym formacie, to znaczy zbudować całą narrację. I zaczęłam się zastanawiać na temat bajki. I to są dla mnie jakby przerobione, z, dla nas bardzo znane bajki. Na przykład tutaj jest obraz, temat po angielsku Big Bad Wolf. To jest po polsku duży, duży zły wilk. I temat maski w tym sensie dla mnie było jakby pokazać znaną bajkę jakby z drugiej strony. Wszyscy znamy te bajki, że jest czerwony na przykład kapturek, zły wilk i spotkanie w, w lesie. Ale dla mnie to było tak, co by się zdarzyło, jeżeli by czerwony kapturek nie był wystraszoną, nie byłaby wystraszona dziewczynka, tylko bojowa dziewczyna. I przekręć, jakbym chciała pokazać, jak to można by było przekręcić w drugą stronę, pokazać inną rzeczywistość. I dlatego też czerwony kapturek pojawia się jakby trzy razy, dziewczyna jest bohaterką, nie boi się, wilk jest bardziej pokazany z boku i ona ma jakby trzy razy powtórzoną osobowość. I tak samo tutaj z tej strony, nie wiem jak się ta bajka nazywa po polsku, ale to jest też Grimma bajka o, po angielsku tytuł Lay Me Down Under the Juniper Tree, że macocha zabija chłopczyka i on wtedy jest pogrzebany pod drzewem i przekształca się w, w, w ptaka, a dla mnie to była jakby chłopczyk po prostu przekształcił się i, i też znowu się podwaja, jest, są dwie osobowości, jest jakby on bohaterem, nie że macocha wygrywa, tylko on wygrywa i e, jakby taki na nowo, na nowo, jakby to powiedzieć, e, inny, alternatywny koniec bajki, e, którą my może znamy na co dzień. I tak samo tutaj nasza, mój jeden z moich ulubionych obrazów, Czarownica, że na przykład znamy czarownicę z bajek groźną, starą, brzydką babę może, a dla mnie jest to młoda dziewczyna, młoda dziewczynka nawet, która przekształca całą historyjkę, że widzimy ją jako silną bohaterkę, która jest śliczną dziewczynką, która jest Jakby pełna siły i, i nie widzimy starej babuszki, tylko młodą dziewczynę, która dominuje i, i, i straszy cały, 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 cały las. I jak wróciłam do Polski od tamtego roku, jestem już teraz cały rok w Polsce, no to jakby zaczęłam się inspirować coraz bardziej barokiem. I to jest jakby, wchodzimy teraz bardziej w serię barokową. To jest jeden z największych obrazów moich na temat baroku, bo też pierwszy duży obraz na ten temat. Też troszkę się nawiązuje w świat martwa natura barokowa plus znanych, znane nasze małe, po polsku to się mówi, po angielsku Cupid, po polsku to jest chyba, oj nie wiem, ale no te, te małe aniołki i, i ten obraz się nazywa Tree of Life. Inspiracja jest Rubensa. Często zaczynam od znanych dzieł i wtedy je przekształcam, jakby robię z tego swoją narrację i często bohaterowie są dzieci i też kobiety, bo ostatnio też się zaczęłam interesować relacja Madonna, dziecko, matka, dziecko i to są, widać tutaj bardziej takie kobieco inspirowane matka, dziecko też relacje. Jeszcze pokażę ostatnie tutaj zrobione obrazy w Międzyrzeczu w mojej pracowni i to są, tak jak mówię, wracając albo bardziej nawiązując kontakt z, z barokiem jeszcze i troszeczkę wyciągnęłam też, wyszłam troszeczkę z czarnego malowania, może z czarnej farby, bardziej w kolor, pejzaże i takie narracje, które widać w baroku. Oczywiście barok, nawiązując z powrotem do teatru i moja miłość do filmu i do teatru, barok oczywiście ma swoją własną teatralność, przemoc e, i oczywiście też pozy e, przesadne, co mnie inspirują. I tak jak mówiłam, biorę znany obraz Rubensa albo in, inne obrazy i przekształcam je w swoje narracje. Często teraz ostatnio matka, dziecko, Madonna, dziecko, w takich, no i też albo same Madonny. Ostatnie takie moje obrazy, które powstały w ostatnich miesiącach. Dobrze, to bardzo dziękuję i zapraszam na wystawę.